Kochani, szukanie obfitości życia każdego dnia, bez względu na pogodę, bez względu na okoliczności. Codziennie kilka minut pomyślcie o tym, gdzie znaleźć radość w swoim życiu. Ja dzisiaj odnalazłam przepiękne miejsce. Jesteśmy w górach hiszpańskich. E, nazwy wam teraz nie powtórzę. Oznaczę to miejsce, gdzie są gorące źródła, termy. Tam, tam, tam się wczoraj kąpałam. I natura. Piękna natura, która zniewala. A w potoku pokażę wam jeszcze. Nie wiem, czy będzie widać ryby. Zobaczcie to. Można, można odnaleźć radość w każdym kawałku swojego życia. Życzę wam cudownej niedzieli. Brawa dla tych, co robią dzisiaj jogę. Brawa dla tych, którzy wychodzą na spacer. Pozdrawiam was serdecznie. Namaste.